No to lecimy drugą część tego autohandlu. Te bryczki widzieliście w poprzednim odcinku. Co mają tutaj jeszcze ciekawego? Witam ponownie. Łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy, jeżeli nie subskrybujesz, a chcesz być z filmami na bieżąco, zostaw subika. Przypominam, pod filmami macie numer konta zrzutka. Zbieramy kaskę na paliwko na takie wypady. Minimalna wpłata złotóweczka, wpłaty bez prowizji. Uuu, już mi się znudziło powtarzanie tego, ale nie każdy śledzi moje filmiki. Ładna oponka, tarcze ładne, kolor ciemny brąz. Generalnie ładnie się prezentuje Asterka w tym kolorze. Na tych aluskach ciemna szyba. Z tyłu oponki też ładne, tarcze w porządku. Powiem wam, póki co tutaj delikatna ryska na lusterku. Jak wiecie, wszystkie filmy u mnie w całości, bez cięć, bez montażu. Także mogę coś nawywijać. Kto śledzi mój kanał, wie, że lubię tutaj zaglądać, bo tutaj bryczki są otwarte. Otwarte, ale pozamykane i tak nagrzane, że słuchajcie, w środku jest piekarnik. No, skrzynia manual szósteczka na półskórach. Tak wiem, zaraz zacznie się płacz w komentarzach, że te skrzynie Nygus to są wadliwe. Jednym się psują, innym się nie psują. Trzeba wymieniać olej w tych skrzyniach i lać więcej niż zaleca producent. Ale generalnie powiem wam, Asterka naprawdę zadbana. W poprzednim odcinku pokazywałem tą. Ta też jest ładny stan. A tutaj mamy w kombi turbo, czyli będzie pewnie jeden cztery albo jeden sześć, bo też takie były. Były na bezpośrednim wtrysku, na pośrednim wtrysku. Gaziutka można wrzucić. Jeżeli jeden cztery turbo, rozrząd na łańcuchu, Ecotec dobrze toleruje instalację gazową. No powiem wam, generalnie Astra robi dobre wrażenie na szybach. Jedyneczka, czyli rocznik jedenasty, domyślam się. dwa tysiące jedenasty, dwadzieścia dwa dziewięćset, jeden cztery turbo, sto czterdzieści koni, przebieg dwieście dziesięć.
Czyli taki dosyć normalny przebieg, jak na ten rocznik, żeby ktoś mi nie stękał, pewnie Nygus cofany i nie wiadomo co. dwieście dziesięć. Zadbany Opelek. Jak ktoś szuka ładnej Asterki, zrobić jazdę próbną, wjechać na kanał, obejrzeć, przemierzyć, sprawdzić, czy wszystko działa. Ładny. Ta Astra chyba już była na moich filmikach nieraz. dwa tysiące siódmy, jeden sześć benzyna, sto szesnaście koni, jedenaście dziewięćset. Ecotec. Wolnossący, nieuturbiony. Tak była. Nawet pamiętam, wam wspominałem, że tutaj wszystko jest mięciutkie, słuchajcie, oprócz tego elementu. No. Jednak kiedyś to robili te samochody z lepszych materiałów. Fua, się nagrzała tutaj w tym kolorze. Dobra, ta już była, to lecimy dalej. Corsa. Corsa nie wiem, czy była. jeden cztery benzyna, dziewięćdziesiąt koni. jedenaście dziewięćset. Rok szósty przez siódmy. Co tu jest napisane? Przebieg tego sprzęta jakiś. Coś się tu wyświetliło szybko. sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Co za cyfra. Tak, wiem, zaraz ktoś napisze, w Polsce wszystkie takie mają. Ach. Powiem wam, czasami jak czytam te wasze komentarze, to mi łapy opadają. Ja mam diesla, jak wiecie, Avensadora. Oponki twarde jak skała. Bieżnik jeszcze jest. Matador. Dwa i pół roku mam swojego Avensisa. Diesla. Kilka wyjazdów do Niemiec zaliczyłem. Do tej pory przejechałem nim w dwa i pół roku dwadzieścia tysięcy kilometrów. No, dziewięć dziewięćset, jeden dwa benzyna, rok ósmy. Przebieg sto siedemdziesiąt pięć, Panda. Panda to prosty samochód. Tanie klamoty do tego. Prościzna, słuchajcie, no taki w koło komina. Ale fotele można obalić, wtedy takie małe jakby kombi, wysoko zawieszony, oponki cieniutkie, tanie w zakupie. Zresztą ta Panda chyba już była kiedyś na moim filmiku, więc wam pokazywał nie będę. Co, zamykasz?
pięć minut mówi, że zamyka. dwadzieścia jeden dziewięćset. jeden sześć benzyna, sto trzynaście koni, rok dziewiąty. Taki trochę Opel Astra w innym opakowaniu. Silnik Ecotec pod maską. Prosta konstrukcja, dobra do gaziutka. No taki, troszkę plastikowy. Skrzynia manualna piątka, więc ta mniej wadliwa. Czy on ma gaziutka? Nie wiem. Kolor dobry, oponka Nexen. No patrzcie, trampek. Kiedyś wam pokazywałem, nie mogłem odpalić, podobno paliwa nie było za dużo w środku. Daj mi sześć minut, żebym skończył, panie, to nagrywanie, bo mi karierę zrujnujesz. Bagażnik. Może jest tutaj butla, a my nie wiemy, że jest. Nie ma. Szkoda, bo ten silnik dobrze współpracuje z gazem. Micra osiem dziewięćset, jeden dwa benzyna, osiemdziesiąt koni, rok dwa tysiące piąty. Silnik na łańcuchu. Takie brzydkie kaczątko. sto dwadzieścia osiem przejechane. Brzydkie kaczątko, ale powiem wam, kiedyś spotykałem się z taką jedną panną i miała taką mikrę. Miałem okazję z nią sobie pojeździć. Powiem wam, bardzo wygodne fotele, takie pufy jak u babci. No i tak dosyć to było. Jak na ten silniczek jeden dwa, osiemdziesiąt koni, powiem wam, dosyć takie żwawe. Wysoko zawieszone, mało awaryjne. Miejsca z tyłu jeszcze sporo, zobaczcie. No, taki niepozorny troszkę, <laughs> zdziwiony gały takie ma wybałuszone. Ale generalnie dobre samochody. Już mi bateria mryga. Znowu cztery dziewięćset, jeden dwa, osiemdziesiąt koni, dwa tysiące trzeci, przebieg sto siedemdziesiąt osiem. No to macie dwie do wyboru mikry. Ta jest wersja coupé, czyli sportowsza. <laughs> No nie, tamta w środku mi się bardziej podoba kolorystycznie niż ta. No ta jest tańsza sporo, biorąc pod uwagę rocznik samochodu. Oponki jeszcze w miarę.
Zafirka. Nie wiem, czy ktoś tu maskę domykał tak i pogiął. czternaście dziewięćset, jeden osiem, sto czterdzieści koni z gazem. dwa tysiące siódmy rocznik Zafira. Oponka też Matador. Ładny bieżnik. Kolor dobry, nie brudzący. Skrzynia manualna. sto czterdzieści koni, dobry silnik do gazu. Mało problematyczny. Zaworki czasami trzeba przeregulować. No niestety, coś czasem trzeba. Siedmioosobowa? Tak. No. Rodzinny minivan do roboty, na budowę, gdzieś coś, słuchajcie. No jak tylni rząd foteli rozłożony, bagażnika prawie tutaj nie ma. Tutaj zawór gazu ktoś zamontował. Nie wiem, czy to u nas w Polsce, czy gdzieś ze Szwecji, Holandii, bo oni lubili tak montować. Albo w błotniku na przykład ci wpierniczyli. Nie bardzo rozumiem, jak można tak oszpecić samochód. No mieszek jak to mieszek, słuchajcie. Oplu zawsze musi być potargany. Dobra, lecimy dalej, bo mnie tutaj wygoni, albo padnie mi bateria i będzie amen kaputo, bo już mi mryga, że ostatki tego Sedici w napędzie na cztery mieliście na filmiku jeden sześć benzyna rok dziewiąty z gazem za szesnaście dziewięćset. Tak, pokazywałem go, nadal jeszcze stoi. Praktycznie to samo co Suzuki A S X. Suzuki? S X, przepraszam. A S X to jest Mitsubishi. Skąd mi się to wzięło? Nie mam bladego pojęcia. W napędzie na cztery buty. Pamiętam, że ktoś w komentarzu pisał, a jak spód wygląda. Skąd ja mam wiedzieć? Przyjedź, zobacz, wjedź na kanał albo zapytaj sprzedawcę. Jak masz daleko, niech ci nagra filmik spod spodu, jak wygląda, niech ci podeślę. No i Juke. Juke chyba już kiedyś był na moim filmiku. W automacie, tak, był już gagatek. Fajny ten środek kolorystycznie. Szkoda, że automat troszeczkę go spowalnia, zamula. Oponki w ładnym stanie.
czterdzieści cztery dziewięćset, sto siedemnaście koni, jeden sześć benzynka, rok szesnasty. Dobra jednostka, prosta jednostka, wolno ssąca jednostka, dobra do gazu. Przebieg sto czterdzieści w Juke'u. No i rocznik już Juke, słuchajcie, poliftowy. Z tego co kojarzę, a w poliftach chyba były większe bagażniki. Zajrzyjmy do środka. Tą półkę można przełożyć. Z tego co pamiętam, po lifcie doszło prawie sto litrów tego bagażnika. Wszystko mówię Wam z głowy, więc poprawcie mnie. szesnaście dziewięćset, jeden dziewięć diesel, sto jeden koni, rok czwarty. Rok czwarty, ten sam silnik szesnaście dziewięćset, renóweczka. No i tutaj macie takiego Opelka. Opelek chyba to samo co Fiat Doblo. Doblo chyba mówię dobrze. Jedynie znaczkami się różniły. W dosyć ładnym stanie ten Fiacik, powiem Wam. Wygląda przyzwoicie. Przebieg, coś tu widzę, sto pięć. Silnik, obrotomierz do... Czy to jest benzynka? Wygląda na benzynkę. Fiacik w benzy-, Opel w benzynie? Diesel jeden sześć. Może źle spojrzałem, słuchajcie. Już mi mryga bateria, bagażnik jeszcze spory. W ładnym stanie nawet. Drzwi przesuwne. Ciasno tutaj. Otworzę. Czy coś mi się tutaj wyświetli? No, nie ma czerwonej skali na obrotomierzu, dlatego myślałem, że to benzyna jest. Praktycznie nic tu nie jest. Skrzynia szósteczka. A U X U S B. Przeważnie jest jakieś oznaczenie czerwone, gdzie czerwone pole, a tutaj tego nie ma. Dobra, panowie i panie, lecę dalej. Koleś chce zamykać. Pozdrowionka. Do usłyszonka, do następnego. Fiacik ok. E, przepraszam, Opelek. A to w sumie jedno to samo, tylko w innym opakowaniu.